Cześć kochani, witam Was serdecznie w kolejnym filmku na moim kanale. Dzisiaj mam dla Was Ogarnij się kobieto, czyli jak to mówię na e, YouTubach, na internetach, Get Ready With Me. E, mam wilgotne włosy, e, dam mi trochę przeschnąć, w tle e, wiru, wiruje pralka, ale obiecuję Wam, że za chwilę przestanie. Nie było bardzo długo filmików makijażowych. Powiem Wam, że przy tym, że mam założone właśnie rzęsy metodą dwa D, trzy D lub metodą objętościową, bo są różne na to e, nazwy, za bardzo nie kombinuję przy swoich oczach, ale jednak jakiś tam makijaż e, wykonuję, nie codziennie, bo, bo nie, ale e, właśnie chcę na tym filmiku pokazać, jak się maluję, kiedy mam doczepione e, rzęsy, na co stawiam. Stawiam na to, żeby twarz była ujednolicona, lekko rozświetlona, e, z jakimś jednym konkretnym akcentem, albo na przykład kolorowa kreska na e, linii wodnej, albo jakiś mocniejszy róż, e, albo jakieś mocniejsze usta. E, Dzisiaj postawimy na mocniejszy róż. Nie wiem, czy Wam ten róż już się na kanale pokazywałam. To jest róż mac Breezy. Bardzo ładny, intensywny odcień. Moim zdaniem trochę bardziej pasuje do dziewczyn z taką śniadą karnacją, do dziewczyn opalonych. Do mnie pasuje umiejętnie nałożony. Będzie trochę kosmetyków z Maca. Dwa produkty, które chcę denkować, które intensywnie używam, to jest mac Studio Caramel puder prasowany, który tutaj już jest naprawdę na wykończeniu. Puder, który Wam chyba kiedyś nawet pokazywałam u siebie w bublach, bo on bardzo e, krótko działa, słabo działa, z, nie, z większością podkładów się nie lubi, ale z moim ulubieńcem, którego po prostu molestuję intensywnie od kilku tygodni, czyli Lancome Teint Miracle w odcieniu zero dwa. Sprawdza się całkiem fajnie i wystarczy mi e, także to. Oraz drugi produkt, który też intensywnie e, denkuję, który tutaj, no denko, po prostu tutaj jest więcej denka niż, e, <laughs> niż, niż produktu, to jest mac Harmony, czyli mój absolutnie ukochany e, bronzer, który u siebie muszę mieć w toaletce, ale mam to szczęście, że u Agnieszki się nie sprawdził i mam go w zapasie, także tutaj kolejne dwa i pół roku używania przede mną, także zapraszam na makijaż.
Przy okazji możecie zobaczyć,
Zobaczyć, jak na e, dzień obecny wyglądają moje przebarwienia. Pepta Bright działa naprawdę, naprawdę e, świetnie. Mam miniaturkę e, bazy, którą teraz używam. To jest jakaś miniaturka z Diora, nic co e, musicie mieć, po prostu jej używam. To jest Dream Skin, e, jakaś tam, wiecie, przeciwzmarszczkowa e, baza. W sumie Wam powiem, że dla mnie wszystkie bazy takie działają na tej samej, na tej samej zasadzie i nie warto za nie przepłacać, bo czy to baza z Maybelline, czy z Paese, wszystkie dla mnie działały tak samo. Ta nie jest silikonowa, to jest taka właśnie lekko, lekko rozświetlająca. Podkład już wspomniany, mój ulubiony, rozświetlający ze, z takim średnim kryciem, e, który lubi się nakładać palcami, bardzo, e, bardzo płynny. I już go sobie tutaj aplikuję. On świetnie wygląda przez cały dzień, naprawdę. Bo myślę, że już teraz nawet widzicie, jak twarz się robi taka <laughs> Po prostu fajna nawet do, do nagrywania. Ten odcień zero dwa nie jest najjaśniejszy, ale zawsze można go tutaj sobie e, przyciągnąć na, na szyję. Korektor, do którego wróciłam, Maybelline Fit Me w odcieniu piętnaście, bardzo go lubię. E, ja go tutaj nakładam trochę taką większą ilością, właśnie w formie takiego trójkąta od płatka nosa jakby do, do kącika, bo sobie tutaj rozcięła, rozcieram, bo jeśli nałożycie korektor, tak moim zdaniem, tylko tutaj tak punktowo, to jest za mało, to prześwietlenie, to rozświetlenie powinno iść właśnie w formie takiego trójkąta. Koniecznie spróbujcie, jeśli, jeśli tak nie robicie. Ja mam już ten korektor wyciągnięty, nakładam go sobie też tutaj w te inne strategiczne, strategiczne miejsca i biorę suchą gąbeczkę Beauty Blender i wprasowuję, wprasowuję, wciskam, wciskam korektor. Teraz przechodzimy do pudru z Maca, to jest puder w odcieniu Light Plus i mój ulubiony e, na chwilę obecną pędzel do pudru to jest Hakuro H pięćdziesiąt, pięćdziesiąt cztery albo pięćdziesiąt jeden, powiem wam, że e, nie pamiętam. I tutaj sobie będę ten puder właśnie wciskała. Jeśli chodzi o wciskanie pod oczy, pamiętajcie, żeby to robić od zewnątrz do wewnątrz, wtedy korektor nie będzie się Wam e, zbierał i nie będzie, nie będą się tworzyły takie e, suche, e, suche zmarszczki, ja to mówię, skóra po prostu nie będzie wyglądała e, źle. Jestem bardzo ciekawa też tego pudru e, z Laura Mercier, tego takiego typowo właśnie pod, e, pod oczy. Dajcie znać koniecznie, czy używacie, jak się u Was sprawdza. Może kiedyś się tam na niego, <laughs> na niego szarpnę, chociaż w planie mam teraz zakup pudru z e, Hourglass, tego wykańczającego. Tak już pewnie jak oglądacie ten filmik, to pewnie już pewnie, pewnie mam ten puder u siebie. Pora na konturowanie e, moim ulubionym ostatnio zestawem, czyli mac Harmony oraz sto dwadzieścia sześć Lux Cheek Finish z Zoevy. Tutaj tego produktu już jest dosłownie prawie, praktycznie go e, nie ma, ale uwierzcie mi, że tutaj właśnie nakładany na e, ten pędzel da radę. Ja uwielbiam konturowanie i uważam, że to tak zmienia, e, zmienia buzię. Gdybym miała wykonać makijaż bez konturowania, bez bronzera, to wolałabym się, powiem wam, chyba w ogóle, e, w ogóle nie, e, nie malować. Pewnie teraz myślicie, Boże, ile ty tego nakładasz, ale uwierzcie mi, że to wszystko jeszcze później roztarte aż tak nie jest widoczne na buzi, tym bardziej, że to są już takie produkty, które na buzi po prostu wyglądają ładnie, których na buzi nie widać. To nie są produkty, które były dostępne na rynku piętnaście lat temu. Jednak mm, można się tak malować, że nawet nakładając sporą tak ilość kosmetyków, patrząc na to objętościowo dalej może wyglądać fajnie i, i naturalnie, także nie bójcie się, nie wyglądam jak stara, stara pudernica. Pora na róż. E, róż e, MAC Breezy w wykończeniu e, Sheer Tone Shimmer e, Blush, czyli taki odcień, bym powiedziała, mm, bardzo ciepły, błyszczący, z takimi lekko zimnymi tonami. E, nie dla każdego, nie na każdą, nie na każdą rękę i też musi być umiejętnie nakładany. Najlepiej myślę, że nakładać go takimi właśnie pędza, pędzlami typu e, Skunks, pędzlami bardziej właśnie z włosia syntetycznego. Nie wiem, czy to zobaczycie, ale on też przez to dosyć mocno się, e, się pyli. Ale mam go już ponad rok czasu. Używam kilka razy w miesiącu i jeszcze tutaj przy nim konkretnie zużycia nie widać. Jak nakładam tak mocno napigmentowane róże, nigdy nie zaczynam różu nakładać tutaj od tej strony, bo nie chcę sobie zrobić plamy. Robię to de delikatnymi ruchami od środka, po prostu tak e, mieszając ten kolor, zresztą za chwilę sami zobaczycie. Róż mam nałożony w ogromnej ilości, ale tak jak mówię, nie bójcie się, za chwilę, za chwilę będę to e, rozcierała i aż tak źle nie będzie. Dlatego właśnie w tym momencie biorę taki zwykły pędzel typu No Name i mieszam po prostu razem róż z bronzerem. Myślę, że ten odcień e, lepiej trochę wygląda przy ciemniejszych włosach. Do blondynek może być taki zbyt, e, zbyt mocny, ale jest bardzo letni, e, ładnie też wygląda na zdjęciach, mega ożywia moim zdaniem i odświeża, e, odświeża buzię. Kiedyś nie używałam róży, uważałam to za zbędny element mojego makijażu. W ogóle moje makijaże, nawet jak patrzę rok czy dwa wstecz, to e, <laughs> po prostu mi się nie podobały. Teraz myślę, że jest całkiem ok. Na chwilę obecną jestem z nich zadowolona. Od razu jest bardziej, bardziej miękko, dlatego przechodzimy do nakładania rozświetlacza. Dzisiaj coś innego niż, e, niż ostatnio, czyli również MAC e, Soft and Gentle. Mam go prawie rok już. E, zużycia też jeszcze w nim nie widać, może jedynie lekko, delikatnie jest góra jakby zdarta. To jest przepiękny, wypiekany właśnie rozświetlacz, który Wam wystarczy. Myślę przy takim nawet codziennym używaniu dla jednej osoby na, cztery, pięć, sześć lat naprawdę na wieki i używam do niego mojego ulubionego pędzla do rozświetlacza, czyli to jest pędzelek z Real Techniques, z którego się niestety tutaj e, pozdzierało napisy, ale to jest chyba fan, e, fan brush i nie chcę zbyt nisko jakby tym rozświetlaczem pojechać, dlatego tutaj typowo jakby na sam, jak to mówię, e, róg twarzy tutaj sobie go nałożę, żeby nie, nie poszedł zbyt nisko. I tutaj to, co zostało mi z drugiej strony, na drugą <laughs> stronę. No, myślę, że te policzki wyglądają po prostu teraz super, także taki bardzo makowy dzisiaj ten e, makijaż, no ale właśnie po te kosmetyki ostatnimi czasy sięgam najczęściej. Przeczesuję teraz moje brwi e, jakimś takim zwykłym e, grzebyczkiem i biorę paletkę Naked dwa Basic. E, bardzo dużo z Was mi pokazywało na Instagramie lub wysyłałyście mi gdzieś zdjęcia, że właśnie po mojej namowie zamówiliście sobie paletkę e, gazetę Elle, prenumeratę razem z, e, z właśnie tą paletką, także się cieszę, że się zdecydowałyście, jesteście zadowolone. Tutaj chciałabym Wam pokazać zużycie w tych, w tych cieniach, chociaż nie jest to najłatwiejsze. Najbardziej zdenkowany, po prostu już tak wyżłobiony jest cień Frisk, który bardzo lubię do brwi, teraz go też będę w tym celu e, używała. I tutaj mam ścięty pędzelek, akurat brow liner z, e, z Zoewy. Także biorę sobie tutaj ten cień i już tutaj ogarnę brwi. Sięgam po kredkę, którą dostałam ostatnio od Agnieszki, to jest e, Archery, chyba tak, z Soap and Glory w odcieniu, chyba to jest Hot, e, Hot Chocolate, kredka, o której wszystkie dziewczyny mówią, że jest zamiennikiem kredek z Anastazji, że tak samo wyglądają i tak dalej. To jest bardzo e, taka woskowa, e, woskowa, e, cienka kredeczka, cienki rysik, którym ja tutaj sobie lu- lubię jakby dorobić sam ten przód i wzmocnić trochę jakby dolną linię brwi. Powiem Wam, że kiedyś mówiłam, że nigdy bym sobie nie zrobiła makijażu permanentnego, ale teraz coraz częściej widzę zrobiony taki makijaż. Ciężko zmalować <laughs> brwi i do Was mówić, dlatego pozwólcie, że skończę. Mówiłam, że nigdy bym sobie nie zrobiła takich właśnie brwi permanentnych, bo to takie makijaże wykonywane jeszcze kilka lat temu moim zdaniem wyglądają źle. Mi się to osobiście nie podoba, jest to moim zdaniem sztuczne, bo często jest po prostu jedna gruba krecha, z reguły jeszcze bardziej zdziwiona niż moje kiedyś wcześniejsze, wcześniejsze brwi, ale ten makijaż wykonany metodą, metodą piórkową, który podobno trzyma się Tam chyba trzy lata czy coś takiego, to na coś takiego bym się może zdecydowała, bo gdybym miała pięknie równo wyrysowane brwi, dopasowane do mojego kształtu twarzy, które wiem, że za trzy lata mi znikną, zbledną i po prostu, nie wiem, wchłonią się, czy wróżka zębuszka przyjdzie i mi je ściągnie, bo też myślę, że takie brwi na stałe to nie jest dobry pomysł, bo twarz nam się zmienia, skóra wiotczeje, nie wiem, różne rzeczy się z naszą twarzą mogą dziać i to nie do końca to, co mamy teraz na chwilę obecną zrobione z brwiami, nie, może niekoniecznie fajnie wyglądać za pięć, pięć czy tam dziesięć lat, dlatego na coś takiego na stałe to bym się nie zdecydowała, ale taki makijaż na e, chwilę, jak ja to mówię, jak najbardziej, bo brwi też naprawdę dużo czasu e, zajmują, gdy mamy takie jasne jak ja, z dziurami, mm, gdzie jest dużo do, do dorobienia. Także nie wiem, jestem ciekawa, może któreś z Was mają takie brwi zrobione, to mi koniecznie napiszcie, jakie są Wasze wrażenia. Może jeśli macie ochotę, to możecie mi gdzieś zdjęcie na Facebooka wysłać, wiadomości prywatne, oczywiście nigdzie tego nie będę publikowała, ale jestem ciekawa, jak to wygląda, bo ta grafika w Google często jest, wiecie, przekłamana, czy e, no nie wiem, no nieprawdziwa, czy nie, że nieprawdziwa, no bo tam jest, ale e, wolałabym po prostu od kogoś, kto to ma, e, po prostu to zobaczyć. Wewnętrzny kącik daję sobie odrobinę rozświetlacza, też tego z Maca. Tu mam taki bardzo fajny pędzelek z Zoewy dwieście trzydzieści Lux Pencil. O, także tutaj same, same kąciki i pod łuk, zdziwieniowy łuk brwiowy. E, także dajcie mi znać, jestem ciekawa. Mm, jestem też ciekawa, jaka jest e, cena takich, e, takich brwi. Ja wiem, że kiedyś tutaj w Peterborough ktoś chyba za, za stówkę robił, czy coś takiego. Nie wiem, nie wiem. Muszę się zastanowić. Także tak wygląda moja buzia. I jeszcze e, na usta też pomadka z Maca. Ja sobie nałożę w odcieniu mech. Jak będzie wykończenie matowe. Jedna z moich ostatnio, e, moich ostatnich zdobyczy z, z Maca. Taki e, brudny róż z... Aparat mi się przegrzał i włączył, ale właśnie wam mówiłam, że to jest taki matowy róż e, właśnie z Maca. Mm, taki bardzo modny teraz, ale myślę, że też świetny e, odcień ślubny e, dla panny młodej, tym bardziej, że te pomadki z Maca w wykończeniu matowym trzymają się po prostu przez naprawdę długie godziny, nawet kiedy jemy, to po prostu ten pigment się super wżera w usta, także taki bardzo makowy e, ten, e, ten makijaż. Ale mam jedną jeszcze fajną rzecz do przetestowania, czy fajną, to za chwilę zobaczymy.
Mam taki spray chyba, e, spray solny, który ma nadawać naszym włosom taki beach look, spray teksturyzujący ze e, Schwarzkopfa, który dostałam w paczce z Niemiec, którą też już na pewno widzieliście na moim kanale, e, od Moniki. Także, e, tylko że tutaj instrukcja jest po niemiecku, także sobie zaraz wejdę tutaj e, wujka, wujka wizaża, sprawdzę jak muszę, jak muszę, jak należy go używać i jeszcze zrobię taki szybki test, zobaczymy, e, czy moje włosy będą wyglądały, jakbym dopiero wyszła z plaży. Spryskałam sobie włosy dosyć e, mocno sprayem, zawinęłam w gumkę i poczekam do wyschnięcia, także wrócę do Was pewnie za kilka godzin, e, nie za kilka godzin, może dziś tak do godziny. E, I ostatnim krokiem, jaki zawsze robię w swoim makijażu, to jest po prostu cielista kredka. E, aktualnie używam, to już chyba moja druga, e, druga sztuka, a trzecią mam na zapasie, to Streamer zero zero pięć Nude z serii Scandalize. Zobaczcie, że to spojrzenie od razu wygląda kompletniej. Powiem Wam, że ja już po prostu źle się czuję, jeśli nie mam tej e, kredki. Ona się utrzymuje u mnie przez praktycznie cały, e, cały dzień. Często kiedy nawet nagrywam Wam vlogi i edytuję, to patrzę, że patrzę, no widzę, że na koniec dnia ta kredka dalej jest nam u mnie e, na oczach. Także w ten sposób prezentuje się mój makijaż. Taki, mm, bym powiedziała, w tonacji e, naturalnej, dzienny makijaż, w którym mogę wy-, mogłabym wyjść o ósmej rano do ludzi, nie świeciłabym po prostu przerysowanym okiem z milionem cieni, z konturowaniem i tak dalej. E, na oczach z, nie, z pomadką, która się nie rzuca w, w oczy, również jest moim zdaniem bardzo naturalna. Taki makijaż, bym powiedziała, podkreślający e, urodę, a przez to, że jest e, właśnie jakiś róż na policzkach i tutaj jest kontur, to wygląda to e, moim zdaniem ładnie i e, świeżo. A jak będzie wyglądało z gotowymi włosami, e, pokażę Wam pewnie za chwilę. Okej, włosy wysuszone, dałam już trochę sobie serum w końcówki, ale powiem Wam, że osobiście mi się to nie wygląda, wygląda jak siano. E, I myślałam, że będę miała spokój na dwa dni z włosami, że nie musiała ich myć, a po prostu sobie dołożyłam do roboty, będę musiała jutro znowu myć włosy. E, wyglądam, jakbym myła włosy najbardziej oczyszczającym szamponem na świecie, wysuszyła je suszarką i ich nie wyczes-, nie, e, nie uczesała. Nie podoba mi się, myślałam, że to będzie trochę inaczej, inaczej wyglądało, także nie będę ich nawet próbowała tutaj teraz rozczesywać, bo tego sprayu jest tutaj trochę we włosach, w rozpuszonych też chodzić nie będę, także hmm, gumka. Gumka i włosy w kok czy w coś. Może to będzie fajna sprawa spsikać sobie takim szamponem, zanim jakieś fryzury chcecie układać właśnie jakieś takie, nie wiem, objętościowe czy coś, jakieś koki, bo ten kok teraz będzie taki naprawdę taki grubszy i Są teksturą, ale ja w takich, wyprostu, takich właśnie rozpuszczonych włosach chodzić e, chodzić niestety nie będę.
To niestety się u mnie nie sprawdził, no ale nie u wszystkich wszystko musi fajnie wyglądać. Dajcie znać, czy używacie takich e, sprayów, zostawcie kciuki w górę, jeśli filmik się Wam podobał, jeśli chcecie więcej tego typu Get Ready With Me, takich mm, gadanych, chociaż tutaj za dużo się e, nie zmieni poprzez najbliższe jeszcze kilka tygodni. Planuję nosić właśnie e, doczepiane rzęsy. Te rzęsy mam już około e, trzy, trzy tygodnie. Dzisiaj jest chyba siódme, czy coś takiego, jest jakoś przed, przed dziesiątym e, sierpnia, także coś około trzy, trzy i pół tygodnia e, rzęsy mam. Myślę, że jest jeszcze całkiem e, sporo, wyglądają ładnie, naturalnie, także e, podlinkuję Wam na dole jeszcze e, raz kontakt do Wioli, gdyby ktoś z Was był w okolic Peterborough i chcielibyście się wybrać na dobrze doczepiane, profesjonalne rzęsy. Także to tyle na dzisiaj. Widzimy się już w następnym filmiku, pewnie za dwa dni, bo tak właśnie będą filmiki w sierpniu się pojawiały, co już pewnie zauważyliście. Także do następnego. Buziaki, trzymajcie się ciepło. Pa, pa.